Wiem za wiele. Znam tylko opowieści o starożytnych bohaterach, którzy za pomocą głosu gromili wrogów Skyrim.
Hmm.
Mówi się, że kiedyś cesarze byli smoczymi dzieciętami, ale to skończyło się, gdy w czasie kryzysu otchłani umarł Martin. Siwobrodzi zdołają powiedzieć ci więcej niż ja. Zgłębili drogę głosu, a nauki pobierał u nich sam Tiber Septim.
Nie wiem kto to, ale... <clears throat> ale okej. O Jezus. O Jezus. Dobra, ale przez wszystko przejmiemy. Co wiesz o krzykach?
Wiem tylko tyle, ile usłyszałem w starych opowieściach. Krzyki są starożytną formą magii, która za pomocą głosu uwalnia swą moc. Jeśli potrafisz korzystać z krzyku, porozmawiaj z siwobrodymi. Będą wiedzieć, co robić.
Tak też zrobię. Mm, w jaki sposób zaklinasz broni pancerza?
Ach, dusza żądna wiedzy! Na początek musisz nauczyć się zaklęcia. Weź zaczarowaną broń lub zbroję, a potem użyj magicznego katalizatora, by poznać tajemnicę czaru.
O!
Przedmiot ulega wtedy zniszczeniu, więc uważaj.
Super.
Gdy już poznasz zaklęcie, będziesz potrzebować pełnego klejnotu duszy i przedmiotu do zaczarowania. Tutaj też przyda się magiczny katalizator.
Okej.
Oczywiście, jeśli masz pieniądze, ja mam towar.
Spoko. Um, jesteś jedynym magiem w Białej Grani? Zaraz. Jesteś jedynym magiem w Białej Grani?
A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Aha, to dobra, nieważne. Księgi. Mm, błyskawica zadaje nie połowę mniej. Co? Błyskawica zadaje dwadzieścia pięć procent obrażeń od porażeń do zdrowia i o połowę mniej do magii. Dębowe ciało. Mm. To jest za sto trzydzieści pięć, a to trzysta. Ok, weźmiemy sobie kamienne ciało. Z lodu. Um, magiczne światło mam, mniejsza ochrona. Czarów lub efektów magicznych. Odpędzenie mniejszych y, nieumarłych. Mm. Aha, ciekawe. Ognisty pocisk, ponad cele podnoszą dodatkowe obrażenia, ożywia. Mm. Kurczę, widzę, że tutaj <laughs> sporo czarów. Przywołanie chowańca. Księga czarów płomienia. To to mamy. Płomień świecy mamy. Porzucenie na pobliską powierzchnię. Zadając pięćdziesiąt punktów obrażenia od mrozu. To na pewno chcę. Um, Okej, to to na razie wszystko. Stroje. Szata iluzji, szata przywoływacza, tunika z pasem, aha, spoko. Um, jesteś jedynym magiem w Białej Grani?
Chyba tak. Technicznie rzecz ujmując oczywiście. W mieście jest też kapłan, kapłanka, alchemik i wiele innych osób, które coś potrafią.
Mhm.
O, to mi o czymś przypomina. A propos alchemików, mam solę mrozu dla Arkadii. Poprosiła, bym zdobył dla niej trochę do jednej z jej mikstur. Możesz jej to dostarczyć? Arkadia z pewnością cię za to wynagrodzi.
Oczywiście. Nie ma problemu. Dostarczę dla ciebie te sole mrozu.
Dobrze. Ty się lepiej ode mnie nadasz do takiej pracy.
Nieważne. Um, gdzie mogę dowiedzieć się czegoś o magii?
Wiem tylko tyle, ile usłyszałem w starych opowieściach.
Aha, co wiesz o krzykach? To mnie nie interesuje.
Krzyki są starożytną formą magii, która za pomocą głosu uwalnia swą moc.
Co za suchar. No dobra, dobra, dobra.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Gdzie mogę dowiedzieć się czegoś o magii?
Chcesz się uczyć, prawda? Obawiam się, że nie jestem najlepszym nauczycielem, ale możesz spróbować w Akademii w Zimowej Twierdzy.
Dobrze. Przepraszam, bo mikrofon zahaczę. Spotkałeś jakieś smoki. Są obowiązki nadwornego maga.
Gdybym powiedział, że to nużące pytanie, czy dałoby ci to jakieś pojęcie?
No jaki to jest suchar? Zaznaczam jedno, ale...
Pewnie nie. Póki nikt mi nie przeszkadza w badaniach, nie obchodzi mnie, kto wydaje rozkazy. A teraz życzę miłego dnia, gdyż jestem niezwykle zajętym człowiekiem, a twoje bezcelowe pytania okropnie mnie nudzą.
Okej. Co to jest? Magiczny katalizator. Ehm, musisz znać zaklęcie i dysponować napełnionym klejnotem duszy, który nada mu moc zaklęcia. Poznajesz niszcząc zaklęte przedmioty. Okej, zdejmij zaklęcie. Ornsteina. Wojenny chłód. Wojenny iskier. Aha. W sumie kaptura nie używam, więc mogę tego użyć. Tak. Premia do magii, okej. I na pewno chcę się nauczyć chłodu. Tak. Jeszcze raz nauczysz się zaklęcia obrażenia od mrozu. Topór wojenny iskier. To też może się przydać, bo ja w sumie nie będę używał tych toporów. Tak. Okej, przedmiot. O tym jeszcze zadecydujemy później.
Ten przeklęty konflikt spowodował, że ostatnio nikt
Laboratorium alchemiczne. Łączy przynajmniej dwa składniki, mając wspólny efekt. Okej. O!
czasu poświęcać się swym pasjom.
O!
Ja na przykład wolę księgi i magię.
Składniki. Wiecie co? E, tak, przerwijmy alchemię i zapiszmy sobie i się pobawimy. Pobawimy się w tworzenie mikstur. Tak. Albo później.
W magii jest pewna równowaga, nie sądzisz? To prosta energia, którą mogą okiełznać posiadający wystarczająco silne
Dobry klejnot duszy.
Dobra. Mój jest teraz. Ja chcę użyć. Okej. <laughs> Okay. Mm, klejnot duszy. Dobry klejnot duszy. Pochwycona drobna dusza. Wymaga przedmiot zaklęcie. Teraz zaklęcie. Aha, bo pierw muszę, będę musiał... Tak, przerwać zaklinanie. Pierw muszę znaleźć sobie bardzo dobry łuk. Kupię tutaj jakiś, nie, niezależnie od ceny.
Jestem twym huskarlem z nadania Jarla.
Aha.
To zaszczyt ci służyć.
Jestem tanem, co to oznacza?
Jarl uznał cię za osobę wiele znaczącą dla dzielnicy. Stoisz w szeregach bohaterów. Tytuł Tana to wielki zaszczyt i dowód uznania za zasługi.
Hmm.
Strażnicy przymkną oko na twoje występki, gdy powiesz im, kim jesteś.
Ale ja jestem człowiekiem honoru i nie robię takich rzeczy. Czym zajmuje się Huskar?
Przysięgam ci służyć, mój Tanie. Własnym życiem strzec będę ciebie i wszystkiego, co posiadasz.
Chodź ze mną, potrzebuję twojej pomocy.
Prowadź.
Tak, i ona teraz nam będzie pomagać. O ile... Tak, będzie walczyć razem z nami, będzie chodzić razem z nami. Fajnie. Ech, nawet to można obracać. Co to? Dobra, biegnijmy, nie ma czasu. W ogóle widzę, nagrałem już tyle, że... Ło. Okej, teraz świątynia, nie interesuje mnie to. Zobaczcie. Świątynia to jest cały czas. Okej. Czy ktoś mi może powiedzieć, jak się dostać do sklepu jakiegoś?
Muszę wyżywić głodną córkę. Dość mam zmartwień ze zwykłymi absztyfikantami. A tu jeszcze ten Bart, najgorszy z nich.
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu. Dobrze więc.
Pamiętaj, codziennie świeże owoce i warzywa.
Mm. Sorki stary, że z tobą nie pogadałem, ale szukam, szukam jakiegoś kupca. Pewnie będzie gdzieś w niższym mieście. Co mamy? U Amazonki? Ciekawe.
Pojawił się przymrozek.
O, tu jest.
Zimno zaszkodzi moim uprawom.
Tu jest, widzę.
Zawsze ta sama historia.
A, bo tu mogę... Aha, to jest kuźnia.
Ostrożnie!
Zatem wejdźmy. Zobaczmy, czy masz Amazonka. O, łuki. Tak, to będzie tu. E, gdzie ta Amazonka?
Witaj u Amazonki. Niech nie zwiedzie cię ta nazwa. Mamy Mamy zarówno małe bronie, jak i duże.
Sprawdźmy.
Maczugi, sztylety, tego typu rzeczy. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Co masz na sprzedaż? A, widzę, że wszyscy mają ten sam tekst. Ehm, Łuk myśliwski. Dobra, w każdym razie mogę ci przynajmniej coś sprzedać, tak. Mm, kilof może się przydać, ciekawe, czy będzie można coś wydobywać. Oręż Tana sobie zostawię na pamiątkę. Stalowe strzały. Stalowy topór wojenny. Łuk myśliwski. Żelazny topór wojenny, żelazny wielki miecz. Strój.
Najlepszą broń i pancerze.
Akurat tak się składa, że jest dużo błędów z wybieraniem tych rzeczy. Więc tak, em, tego nie chcę. <gasps> Kupiłem przypadkiem. Cholera. Dobra. Ciebie nie chcę, ciebie nie chcę, ciebie nie chcę i ciebie nie chcę. Różne. Paski skóry, ruda żelaza, skóra, sztabki żelaza. Wytrychy. Dobra. Co za głupota.
Robić interesy z tobą to prawdziwa.
Kurczę, straciłem tyle hajsu. Ech, dobra. Sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. Mm, wietrzny domek.
Strażnicy ciągle mówią o jednym, że jesteś smoczym dziecięciem. Ale coś takiego?
Pijany łowca. Co to jest?
Przecież to niemożliwe.
Powinno gdzieś tu być jakiś znak. Aha, to jest ta karczma, dobra. Ym, Dom Severio Pelagi. Nie, ja się nikomu nie chcę wbijać. Tu mamy... Co to jest, bank? Sklep wielobranżowy.
Błyskotki dla żony. Wszystkie wykonane przez samego Eorlunda Siwowłosego.
Kuchnia? Kocioł Arkadii. Aha, czyli tu zaraz musimy wbić, to jest alchemia.
Zapewniam cię, że wszystko jest świeże.
Yy, pod chorągwią.
Codziennie sam.
Zobaczymy. Ale się przedłuża ten odcinek, już ponad godzina. Zresztą jak zwykle.
Wejdź. W palenisku płonie ogień. Usiądź i ogrzej się.
Dziękuję. Pokaż, co masz do...
Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na opał.
Jestem tanem. Nieważne, czyli tu nie ma. Eee, czyli do sklepu wielobranżowego. <clears throat> Do sklepu wielobranżowego zaraz przyjdziemy.
Starucho, nie wiesz nic o naszej walce.
Potrzebujesz oręża?
Cierpieniu.
Idź do kuszy.
Czy tu nikt nie ma żadnych łuków?
Daj znać, jeśli dojrzysz coś. Wszystko jest...
Co masz na sprzedaż?
Niektórzy nazwaliby to śmieciami. Dla mnie to skarby.
Broń. Stalowe strzały żelazne. Hmm. O, miksturki masz. Zwiększ magię o dziesięć, to sobie zostawimy. Strój. Broń. To zostaje wszystko. Mikstury wszystkie zostają. Zwoje. To też zostaje. Pożywienie. To też zostaje, sobie później zjem. To też wszystko zostaje. Co można sprzedać jeszcze? Pokaż.
Niektórzy nazwaliby to śmieciami.
Dobra, dobra.
Dla mnie to skarby.
Składniki, księgi. Różne.
Nie wiem, czy cokolwiek mi się z tego przyda i to jest niestety... To jest smutne. Smoczołuski. Z tego będzie pewnie zbroja do zrobienia albo coś.
Wróć kiedyś.
Całkiem ładna. Ale dobra. Niestety łuku nie wiem gdzie kupić. Ehm, ty kobieto, co ty sprzedajesz?
Często odwiedzasz dzielnicę chmur? <laughs> Co ja mówię, to jasne, że nie.
Żarcie. Więcej żarcia.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła.
Dobra.
Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia.
Tutaj. Do kościoła Arkadii. A do Arkadii właśnie mamy się udać, żeby dostarczyć solę mrozu.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj mnie.
Gdzie jesteś tutaj?
Masz bladą twarz. To może być ataksja. W domu w Cyrodiil stanowi ona spory problem.
Aha. Mam dla ciebie solę mrozu od Farengara.
Ach, wybornie, wybornie. To do specjalnego wywaru, nad którym pracuję. Eliksiru miłosnego, jakiego świat nie widział. Może wypróbuję go najpierw na Farengarze. Och, ale ty przecież czekasz na wynagrodzenie. Hmm, proszę, te mikstury powinny się nadać.
Dziękuję. Mikstura krótkiej niewidzialności. O. Dziękuję.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Okej. No to zaraz to. Mm, myślę, że mamy kilka zadań pobocznych do wykonania. Mm, nie wiem, gdzie kupić łuk. Dobra, zostaniemy na razie przy tym. I jego ulepszymy od mrozu. To będzie... Tak może być.
Gromowładni, cesarscy, smoki. Dla mnie to bez różnicy. Niech przyjdą.
O, lawenda. <laughs> Kurczę, zawsze tędy przechodzę. A można tędy? Niezbyt widzę. Ciekawe, czy będzie tutaj coś. No. Dalej, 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 dalej. Widzę, że tutaj nic nie ma. Okej. Okej. Teraz biegniemy już tylko po schodach. E, zaraz. Tutaj? Tutaj, dobra. Tak jest. O tak. Łuk sobie ulepszymy. Wiem, że to będzie ulepszenie tylko na jakiś czas i później będzie trzeba je powtórzyć. Ale to nic.
Bóstwa ci sprzyjają.
Dziękuję. Um, zdejmij zaklęcie. Nie, nie zdejmij. Przedmiot.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Pradawny norski łuk. Zaklęcie. Obrażenia od mrozu.
Aha. Im więcej ładunki, im więcej punktów ma zdejmować od mrozu. Obrażenia od porażenia jak wyglądają. Hmm. Mhm, zawsze jest tak samo, tak? Szkoda. Ale to nic, przynajmniej to będzie trochę jakieś tam spowolnienie, prawda? Tak więc ładunki sobie weźmiemy. No myślę, że te trzydzieści osiem to jest jakieś takie minimum. Okej. I teraz klejnot duszy. Dobry. Stwórz. Tak.
Jak na ciebie patrzę, to przypominam sobie swoje pierwsze kroki w sztuce zaklinania.
O, od razu jaki wzrost umiejętności. Przedmioty. Wszystkie. Nie, zaraz. Broń. Fajnie. No, alchemii. W sumie alchemią się na razie... O. Nordowie Skyrim. Uuu. Widzę, że będziemy mieli sporo do czytania. Narastające zagrożenie, prawdziwe. O Jezu. Zabijanie troli. O kurczę, Księga Daedr. Trzecia era. Alduin jest prawdziwy. Zabijanie zanim zabiją ciebie. Biografia Berencji. O kurczę, to będzie masa czytania. Tutaj mapa. Taką mapę dostałem. Nie, trochę inną. Trochę inną. Okej. Okay. Tutaj jest coś ciekawego? Nie. Dobrze. Czy ja mam się gdzieś teraz udać? Zobaczmy sobie zadania. Porozmawiać z siwobrodymi. Zabij przywódcę, odwiedź kaplicę Azury. Z Aretusem odwiedź Akademię, dołącz do buntu gromowładnych. Na razie sobie to weźmiemy. Wchodzimy do Białej Grani. No i co? I pójdziemy tamten, tam się znaczy. Oj! Nie wyszło.
Każdy z nas widział przyszłość Skyrim!
Przyszłość! Tamriel! Przyjaciele, oto straszliwa prawda.
Tak, tak.
Jesteśmy dziećmi człowieka.
Um, w dół. Czyli tu.
Dostał potrawkę z dziczyzny i chcę go wypróbować.
Szybko, szybko, szybko.
Będziesz niedługo mieć jakąś sarninę?
Często odwiedzasz dzielnicę chmur?
Ciekawe, jak to jest daleko.
Co ja mówię, to jasne.
Wiecie co? Weźmiemy sobie konia. To będzie dobra opcja. Biegniesz za nami? Biegniesz, dobrze. Ha, ha! Zobaczcie, ile szczegółów na tych broniach to jest.
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Chłopcze, uważaj, do kogo mówisz. Okej. Okay. Um, hola, hola, ale gdzie są moje konie? Dobra, stajnia jest tu. Gdzieś tu powinno być przynajmniej. Um, na górze mam przynajmniej narysowaną podkowę. Aha, czyli to będzie gdzieś tu. Tak, to jest tu. Koń. Ukradnij. <laughs> Nie, dzięki. Kim ty jesteś?
Mam naj... Myślę, że ktoś taki jak ty potrzebuje... Chyba tak. Jeden jest już osiodłany. Wystarczy zapłacić.
Ile? Uuu.
Jak sobie chcesz. Jedź bezpiecznie.
Okej. Dobra, zobaczmy na mapę, gdzie mamy się udać. Ym, zabij przywódcy to jest... Mm, zostaw. Ym, w tamtą stronę, tak? Dobrze. Woźnica, hej! Mogę się tam przejechać?
Potrzebujesz transportu?
Chcę wynająć twój wóz.
Dokąd chcesz jechać?
Zimowa twierdza. O, do zimowej twierdzy pojedziemy.
Właź na wóz i spadamy.
Wiecie, pojedziemy tam, nauczymy się trochę magii. Coś tam porobimy. No, wchodź. Użyj wóz. Okej.
Znasz jakieś koty? Khajiit, tak o sobie mówią. Podobno na południu.
Są ich całe kraje. Możliwe. Czar magicznego muru tworzy barierę krzywdzącą każdą istotę, która ją przekroczy. Aha, a znaki na księgach oznaczają, czy to należy do iluzji, do zniszczenia, czy coś.
Fajnie.
Moim obowiązkiem jest służba u Jarla, a nie marnowanie czasu na rozmowy z nieznajomymi.
O, mroczny elf. Dobra, w każdym razie...
Siwobrodzi wezwali smocze dziecię do wysokiego Hrothgaru. Coś takiego nie zdarzyło się od setek lat.
Tak, ja nie jestem. W każdym razie komentujcie, subskrybujcie, wtedy możecie pewni, że nie przegapicie żadnego odcinka. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Ale wolałbym tą łapkę w górę. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.